Reklama. Sponsorem podcastu realizowanego w ramach akcji Szkoła Marzeń jest Toyota.
Wysokie Obcasy. To jest czas na podcast.
Marzy nam się model fiński, ale wciąż bardziej tkwimy w tym pruskim. Tylko czy na pewno ten upragniony model północny jest taki dobry i adekwatny do naszej rzeczywistości? Dlaczego już tyle reform szkolnictwa za nami, ale wciąż nie potrafimy powiedzieć, że nasza szkoła jest taka, jak powinna być? A przede wszystkim wydaje nam się, że wciąż nie jest szkołą nowoczesną. O tym, jaka ta szkoła marzeń mogłaby, a może powinna być, porozmawiam dzisiaj z Karoliną Słowik, dziennikarką Gazety Wyborczej, która o polskiej szkole pisze od wielu lat.
Dzień dobry.
Cześć Karolina. To ja zacznę od takiej, takiego pytania bardzo osobistego. Czy lubiłaś szkołę?
No, muszę przyznać, że lubiłam, że wakacje to był dla mnie taki czas oczekiwania na wrzesień, a wrzesień kupowanie zeszytów, spotkania z klasą po dwumiesięcznej przerwie to był dla mnie taki dobry, dobry czas.
A masz w ogóle jakieś takie negatywne wspomnienia z tych czasów szkolnych?
A nie, to mnóstwo.
Jednak, bo wiesz, tak zabrzmiałaś, jak, <laughs> jakby ta szkoła była idealna i w zasadzie dziękujemy Państwu za uwagę. To było na dzisiaj na tyle. Bo ja, ja mam bardzo mieszane uczucia, muszę ci powiedzieć, wiesz.
Nie, mam mnóstwo.
Ja wspominam szkołę dobrze pod takim względem relacyjnym, ale jednak gro moich wspomnień to jest jednak kucie. Przede wszystkim tak mniej więcej od szkoły, od początku szkoły średniej, że, że tego było po prostu za dużo.
No tak, ale wtedy nikt nie stawiał takich pytań, że tutaj będziemy mieli nagle, nie wiem, stół do ping-ponga na korytarzu, strefę relaksu. Nie było takich rzeczy po prostu. Trzeba było zakuwać, do nauczycieli mówić, panie profesorze, mimo tego, że to po prostu magistrzy. I trzeba było pokornie schylać głowę i, i tyle, i, i zakuwać. Nikt nie stawiał takich oczekiwań wobec szkoły, jakie teraz stawiają rodzice i, i sami uczniowie.
No właśnie, jak dzisiaj by piszesz o szkole, rozmawiasz z nauczycielami, rozmawiasz z dziećmi, rozmawiasz z rodzicami, to co oni najczęściej mówią?
To zależy, z kim rozmawiasz. Czy rozmawiasz z dyrektorem, z nauczycielem, z wychowawcą, czy z rodzicem i uczniem. To od czego chcesz zacząć?
To może od uczniów i od rodziców, bo jednak jakoś tak instynktownie wydaje mi się, że to oni są ważniejsi. Przede wszystkim uczniowie.
No to uczniowie rzeczywiście są przemęczeni. To od razu wychodzi. Niezależnie od tego, z jakiej szkoły y, są, czy ta szkoła jest kolorowa i przyjazna uczniowi y, i się stara y, wybiegać w przyszłość i sięgać po jakieś nowinki, czy jest to taka zwykła szkoła y, publiczna.
To wynika z rozwiązań systemowych i wszędzie jest tak samo. Nauczyciele i dyrektorzy tego nie przeskoczą. Podstawa programowa, mimo tego, że jest odchudzona o dwadzieścia procent, około dwadzieścia procent, jak już mówi ministerstwo, wciąż nakłada na uczniów um, tony materiału do zakucia. Y, I jest to wciąż szkoła skonstruowana pod egzaminy. Y, I tego po prostu nie przeskoczymy żadnym kącikiem relaksu.
No ale wiesz co, zanim przejdziemy jeszcze, bo, bo tam mam takie bardzo, może niepodchwytliwe, ale trochę kontrowersyjne mam pytanie o, tej, o tym zakresie programu. Ale jak ja słucham y, nauczycieli, rozmawiam z nauczycielami, to też to jest tak trochę pół na pół. Są tacy, którzy powiedzą tak jak ty, że to jest wciąż za dużo, że, że to jest niekończąca się pogoń za przerobieniem programu, którego i tak się nigdy nie da przerobić. I część rzeczy się robi po łebkach. Ale są ta, tacy, którzy uparcie mówią, no nie, ale właśnie musimy. Ja, słuchaj, sama dostałam kiedyś list od któregoś z profesorów, nie pamiętam z jakiej uczelni, napisałam wstępniak w Wysokich Obcasach o właśnie przeładowaniu programowym i wstawiłam tam tego mitycznego pantofelka. Tylko ten, wiesz, ten pantofelek był taką figurą, którą gdzieś tam wplotłam. I wyobraź sobie, że dostałam cały ogromny list skupiony tylko na tym pantofelku i dlaczego musimy się uczyć o pantofelku.
Nie, no tutaj dotknęłaś bardzo wrażliwej grupy, grupy nauczycieli przyrodników, którzy są bardzo nie, niedoreprezentowani, jeśli chodzi o egzaminy właśnie.
Więc no wiem, że dotknęłam wrażliwej, tak. <laughs>
Oni bardzo walczą o to, żeby egzaminy z przyrody były, żeby wróciły, bo przecież jak mieliśmy, przypomnę, jak mieliśmy gimnazja, to w pewnym momencie egzamin gimnazjalny był z części matematyczno-przyrodniczej, potem przyrodniczej.
Tak. Mhm.
I oni mówią, że no jak mamy dzieci uczyć um, do matury z chemii, z fizyki czy z biologii, skoro to jest ich, matura to jest ich pierwszy egzamin zewnętrzny z przedmiotów przyrodniczych. Że musi być według nich um, jakiś, jakaś forma sprawdzenia, testu, um, jakiejś diagnozy nawet wcześniej, żeby dzieciaki mogły się wcześniej sprawdzić egzaminem zewnętrznym, a nie po prostu ocenami, sprawdzianami i tego, jak się tam pani nauczycielce wydaje, na co oni potrafią. Więc to jest bardzo wrażliwa <laughs> grupa wśród nauczycieli. I rzeczywiście ta przyroda być może nawet najbardziej kuleje od czasów Anny Zalewskiej. I ten pantofelek rzeczywiście wszystkim by się być może nawet i przydał, i, i ta wiedza z tego pantofelka.
Ale teraz będzie duża zmiana, jeśli o to chodzi, i Nowacka wprowadza tutaj zmianę, którą, o którą postulowali wszyscy. Żeby po pierwsze połączyć przedmioty, zblokować je, żeby to był jeden duży przedmiot interdyscyplinarny i od klasy czwartej do szóstej będzie przyroda i to nie będzie tylko biologia i geografia, jak dotychczas było w gimnazjum, tylko również elementy fizyki i chemii, e, taka propedeutyka fizyki i chemii, taki wstęp do tych przedmiotów.
No tak świat funkcjonuje tak naprawdę. Przecież to, to, nie, to nie działa osobno.
Tak.
<laughs> To są naczynia połączone.
To nie działa osobno. I jak wyjdziesz z, z dziećmi na spacer i zaczniesz mówić o zjawiskach, no to przecież ta fizyka i chemia tam są.
Muszą zrozumieć, oczywiście. Mhm.
Więc będzie, będzie taki przedmiot projektowany przez M E N, co oczywiście nie podoba się znowu na przykład Towarzystwu Geograficznemu.
No właśnie ja tak się zastanawiam, wiesz, bo miałam, mam tutaj na liście takie pytanie, dlaczego ta polska szkoła mimo tylu reform no nie, nie może się stać taką fajną, że nawet nie szkołą marzeń, ale powiedzmy zadowalającą, przynajmniej nowoczesną. I tak mi się wydaje, że to właśnie wynika z tego, że tutaj jest tyle grup, które się wzajemnie wykluczają i każdy gdzieś tam ma własne poletko i oni się nie mogą, walczą i nie, nie mogą się spotkać chyba w jednym miejscu.
Tak. Tak, bo polska szkoła to wciąż szkoła, która polega na tym, że jeden nauczyciel powie, mój przedmiot jest najważniejszy. Drugi nauczyciel mu powie, nie, to mój przedmiot jest najważniejszy. Ostatnio rozmawiałam z, z Ewą Radanowicz, która stworzyła w Radowie Małym w Zachodniopomorskim szkołę marzeń, można powiedzieć. Była to, jest to zwykła podstawówka publiczna. Radowo Małe jest taką gminą, która po likwidacji P G R-ów szczyciła się niesławnym pięćdziesięciosześcioprocentowym bezrobociem i wypisywały o niej media światowe. Przyjeżdżały zobaczyć, jak to jest mieszkać w gminie o tak wysokim, tak, o tak wysokim bezrobociu.
W skansenie, tak. Mhm.
I możesz sobie wyobrazić, że społeczeństwo po prostu było ogarnięte apatią, taką niemożnością zrobienia niczego. Dzieci nie wierzyły w siebie. I to bardzo szybko właśnie też przechodziło na dzieci, że, że dzieci nie miały takich, um, nie, w ogóle nie wierzyły w, w to, że potrafią cokolwiek zrobić, że, że same są, nie są sprawcze.
Perspektyw nie było. Mhm.
Więc ta szkoła za czasów dyrektorki Ewy Radanowicz postanowiła, że ich szkoła ma kształcić kompetencje sprawczości u dzieci przede wszystkim. I oni od y, wczesnych lat dwutysięcznych robili to, o czym my wciąż marzymy, żeby było we wszystkich szkołach. Czyli łączenie przedmiotów, współpraca nauczycieli między sobą, tworzenie pracowni różnych, nie tylko fizyczno-chemicznych, ale różnych na przykład podróży, pracownia teatru, pracownia humanistyczna, pracownia pracy indywidualnej, pracownia pracy grupowej. Tam było chyba kilkanaście różnych pracowni w tej, w tej małej szkole.
Współpraca, łączenie przedmiotów, współpraca nauczycieli między sobą, współpraca uczniów między sobą, czyli uczeń uczy ucznia, co jest bardzo jakąś też innowacyjną i, i skuteczną metodą, o której teraz zaczynamy mówić w kontekście rozwiązań systemowych, a Radowo Małe już to miało w dwa tysiące drugim roku. I dyrektorka Radanowicz mówiła mi tak, właśnie szkoła cierpi na to określenie moje, mój przedmiot, moja klasa jest najważniejsza, moje dzieci są najważniejsze, a ona ym, postawiła to wszystko na, y, na głowie i powiedziała nie, że teraz y, to będzie nasza szkoła, że nasza szkoła jest najważniejsza, nasze wspólne dzieci są najważniejsze, mamy wspólny cel, y, sprawić, żeby dzieci poczuły, że mogą cokolwiek zrobić. No i jej się to udało. I rzeczywiście opisuję to w jednym tekście, który teraz ukaże się w, w dużym formacie niedługo. Ale też o, o, rozmawiamy też o tym, co, co stanowiło dla niej wyzwanie. Więc wyzwanie stanowiła <laughs> dalej podstawa programowa.
A jednak.
<laughs> Tak, no niestety, bo podręczniki, podręczniki, które są napisane językiem niezrozumiałym dla dzieci.
Jak to upchać? Mhm. No ale chyba szkoły mogą swoje podręczniki, przynajmniej mogą gdzieś tam manewrować tymi podręcznikami, ale podstawę programową muszą, tak, ale podstawa programowa musi być, no właśnie.
Mo- mogą odrzucić podręczniki. Mogą odrzucić podręczniki i tworzyć swoje programy nauczania.
Mhm.
I to jest to, co w Radowie Małym y, się działo, czyli nauczyciele współpracując ze sobą, na przykład historyk z panią polonistką, tworzyli wspólny, wspólny program nauczania i robili jeden wspólny przedmiot, y, historia z Polski, w jednej wspólnej pracowni humanistycznej. I to jest coś, co, co dyrektorzy mogą robić, jeśli mają taką wenę, jeśli mają na to przestrzeń, jeśli nie brakuje im kadry przecież.
Mogą też usunąć oceny, prawda? Przecież oceny te w ciągu roku nie są obowiązkowe. To może być ocena opisowa, to może być bawienie się procentami, wystarczy to wpisać w statut, prawda?
Tak.
Ale też jakaś wciąż jest niechęć, nawet chyba nie trzeba, tak?
Nawet nie trzeba, nie trzeba, nie trzeba tego w nic wpisywać, bo akurat tutaj ustawa jest bardzo fajnie napisana i przepisy dotyczące oceniania mówią o jednej ocenie śródrocznej i o jednej ocenie na koniec roku.
Mhm.
Ale to, co właśnie mówiła Ewa Radanowicz, to ona mówiła, że ona wcale nie, nie zarządziła, że ma, mają być oceny, czy nie mają być oceny. Zarządziła tylko jedną rzecz, że dzieci y, mają rozumieć zasady, które wyznaczają nauczyciele. One mają być jasne, czytelne. Dzieci mają wiedzieć, czego nauczyciel od nich oczekuje. I to ma być taka sp- sprawiedliwa umowa między nimi, oparta na zaufaniu y, i wspólnym celu. I tyle. Więc to, czy to będzie osiągnięte przez ocenę cyfrową, czy przez ocenę opisową, czy w jakikolwiek inny sposób, to już nie miało dla niej y, znaczenia. No i to też działało, bo to dawało, ona jakby też zaufała swoim nauczycielom, zaufała ich kompetencjom Dała im pełną autonomię w tej szkole i każdy czuł się tam po prostu dobrze. Więc to też, czy to będzie cyfra, czy ocena zwrotna, ocena opisowa z informacją zwrotną, to też może nie mieć dużego znaczenia, jeśli jest ta relacja między nauczycielem a uczniem, jeśli jest ten czas, żeby porozmawiać, czas, żeby nawiązać te relacje z dzieckiem.
To Tomasz Bielicki bardzo często właśnie powtarza, że te relacje to jest w ogóle klucz do sukcesu w, w każdej placówce szkolnej, że bez tych relacji to właśnie żaden pomysł, do, do żadnej zmiany nie dojdzie tak naprawdę, jeżeli te relacje będą kuleć.
No to jest też um, proste do, do zaobserwowania na własnych dzieciach. Na przykład moje dziecko mi mówi, że ono nie rozumie angielskiego, nie wie, nic nie wie, i, ale jak pojawiła się pani, którą on polubił, no to on po prostu chciał się uczyć dla pani, żeby pani była <laughs> zadowolona.
No tak, żeby, żeby ta relacja była przyjemna. No ale to wszystko, co mówisz, to wydaje mi się, że jeżeli chodzi o szkoły publiczne, to w dalszym ciągu jest mniejszość. I ja mam takie wrażenie, tak jak obserwuję, że, że tworzy nam się taki dość mocny podział na te szkoły prywatne, na prywatne placówki, które próbują, które nie boją się pewnych rozwiązań wprowadzać, a szkoła publiczna, która no wciąż zostaje w tyle. I ja mam takie obawy, że zrobią nam się takie, to brzydkie słowo getta, ale że, że te dzieci ulegną podziałowi nie z własnej winy, tak? Że niektóre po prostu nie będą miały szansy na, na fajniejszą szkołę tylko dlatego, że, że będą chodziły do szkoły publicznej. I że to jest problem polskiego szkolnictwa w tej chwili już dosyć duży.
Nie, no to jest problem od lat. On się oczywiście z roku na rok powiększa. Nawet w środowisku oświatowym już funkcjonuje takie pojęcie jak stomatologizacja oświaty.
O rany.
Tak jak chodzimy do prywatnych dentystów, tak będziemy wszyscy celować w prywatne szkoły, ci, którzy mogą sobie na to pozwolić. Ale rzeczywiście są szkoły publiczne, które silą się na to, żeby ich oferta była na tyle atrakcyjna, co szkół prywatnych. I tu nie chodzi o, nie, nie tyle chodzi o to, żeby przyciągnąć uczniów, co żeby przyciągnąć nauczycieli.
Kadrę. Mhm.
Bo każdy teraz walczy o nauczyciela i szkoły prywatne również mają z tym problem. A
Tam chyba nawet większa rotacja jest, prawdę mówiąc.
tam jest duża też rotacja.
Mhm.
Nauczyciele sobie wybierają placówki, w których... To jest rynek już pracownika, więc wybierają sobie placówki, w których chcą pracować i z kim chcą pracować. Ale właśnie rozmawiałam ostatnio z dyrektorem dwudziestej siódmej podstawówki publicznej w Gdańsku, z Adamem Pyrzyńskim, i ten dyrektor mówi tak. Ja już mam hamakownię, mam, mam warsztatownię. Teraz myślę o tym, żeby wstawić fotele do masażu do pokoju nauczycielskiego.
bo muszę też zadbać o kadrę. <laughs> I mówi, że mimo tego, że wstawił te fotele do masażu i że jest taki otwarty na, te ka- na, na tą kadrę, na, na człowieka, bardzo dba o swoich pracowników, no to oni wciąż przychodzą we wrześniu, potem rzucają papierami w listopadzie. Miał trzech matematyków, ma teraz dwóch. Wszystkich dał, wszystkim dał po półtora etatu, żeby sobie dorobili, żeby nie szukali gdzie indziej. No ale jak ten jeden zniknął, no to robi mu się wielka dziura w planie lekcji.
No to z czego to wynika? No bo to nie, nie wierzę, że to jest tylko kwestia finansów. A
To jest kwestia, on tak tłumaczył, że po pierwsze to jest kwestia tego, że jak człowiekowi nagle pojawi się pod domem szkoła, no to jechać w korkach siedem kilometrów czy jedenaście to robi różnicę i z tego powodu na przykład rezygnują, ale też mówi inną rzecz, że nie ma już takiego etosu zawodu. Nie ma tak, że człowiek przychodzi do zakładu pracy i pracuje do emerytury i dostaje nagrodę jubileuszową.
kiedyś nauczyciel to był ktoś. Mhm.
A kiedyś tak nauczyciele się przywiązywali do, do szkół, teraz już tego w ogóle nie ma.
Autorytet. Mhm.
I też mówi, że bardzo trudno znaleźć kompetentnego nauczyciela, który w ogóle nadaje się do, do tej pracy, co mówi z żalem i z bólem serca, no ale tak niestety jest. I, i ci ludzie rzeczywiście mm, przychodzą być może przezimować do tego zawodu, może nie mają innego akurat pomysłu, potem zmieniają w ogóle zawód, z nauczyciela idą do biznesu, do jakiejś gospodarki, bo, bo, bo po prostu tam i tak więcej zarobią. Takich nauczycieli, mm, którzy się przywiązują do placówki i do swojego zawodu, po prostu jest coraz mniej. I teraz każda szkoła o to walczy, więc te kolorowe ściany, te pufy na korytarzach często są również wycelowane w nauczycieli, żeby ich przyciągnąć, a to jest coraz trudniejsze, żeby ich po prostu utrzymać.
Mhm. A gdzie w tym wszystkim są rodzice? Bo wydaje mi się, że tak jak kiedyś do szkoły chodziły dzieci, tak teraz do szkoły na równi chodzą rodzice z dziećmi.
Oj, no to to jest temat dosyć trudny, bo ja staram się też pisać o tej szkole w ten sposób, żeby nie wbijać tam kija w mrowisko między tę triadę rodzic, uczeń, nauczyciel, bo jeśli, jeśli tam jest przepływ informacji, jeśli jest chęć współpracy, to tylko wtedy ta szkoła może jakoś działać. A teraz jest tak i to politycy się bardzo do tego mm, przysłużyli i nie mówię tylko o PiSie, że, że rozgrywają tę triadę i te interesy na różne strony i, i to jest bardzo zaburzone teraz.
Rodzice rzeczywiście mają bardzo duże oczekiwania. Czasem przychodzą z prywatnych szkół do publicznych i mają te same oczekiwania co do, co w, w prywatnych szkołach do szkół publicznych, a tam i zasoby są mniejsze, i możliwości są mniejsze, i dzieciaków jest więcej, więc to jest w ogóle niemożliwe, żeby te oczekiwania spełnić dyrektorom. I y, też jesteśmy coraz bardziej y, no, świadomym społeczeństwem. Jeśli nam coś nie odpowiada, to piszemy skargę. Y, tutaj piszemy skargę i gramy przeciwko dyrektorowi już wprost do kuratora. No teraz, teraz sprawa wygląda inaczej z kuratorami, ale jeszcze za PiSu ci kuratorzy rzeczywiście byli takimi cerberami, którzy mrozili wszelkie mm, pomysły dyrektorów szkół i, i słali wizytatorów na, na różne kontrole co rusz i, i było to motywowane politycznie. Teraz ci kuratorzy są bardziej niby wspierający, ale to wciąż jest.
Ale są nawet całe takie grupy, są fora na różnych serwisach społecznościowych, gdzie właśnie rodzice sobie radzą. No słuchaj, tu masz wzór pisma, to trzeba tak napisać, jak uderzasz do kuratorium, to najlepiej tak, a tu musisz mieć kopię. Mnie to przeraża.
No, z jednej strony tak, a z drugiej strony to, co słyszę od stowarzyszeń uczniowskich, to to, że dyrektorzy często w ogóle nie chcą mieć problemu i że takie skargi, które są na razie wewnątrzszkolne, no traktują po łebkach albo nie odpowiadają na pisma, spychają je gdzieś w kąt i wolą na to nie odpowiadać i myśleć, że jakoś sama sprawa się ułoży. Więc wtedy taki rodzic i uczeń sfrustrowani po prostu od razu idą tą ścieżką kuratoryjną, co po prostu od razu pogarsza relacje w szkole. No tak już zostaliśmy też przećwiczeni przez ostatnie osiem lat. Tak było, że ten kurator, który był, który jest wciąż z nadania politycznego przecież i zapisu, i za K O wciąż tak jest, że kurator jest z nadania politycznego, jest sojusznikiem rodzica i przeciwnikiem całej kadry szkolnej. I jak tylko rodzic powie słowo kurator, to szkoła być może zareaguje na jakąś skargę ucznia czy, czy rodzica.
To słuchaj, to wiesz co, na koniec y, z tym kontrowersyjnym pytaniem wrócę, tylko muszę go dobrze sformułować, żeby źle nie zabrzmiało. Bo rozmawiałyśmy o tym przeciążeniu, o, tych, o tym programie, który wciąż jest, wciąż jest ogromny.
Ale y, no, ja dosyć mocno z racji, z racji tego, że mam nastolatkę w domu, siedzę w, właśnie w serwisach społecznościowych y, typu właśnie Instagram, TikTok i różne tam sobie klipy oglądam i, i te bardziej nastolatkowe, i te rodziców. No i to, co się bardzo nasiliło przy okazji wyborów, najpierw wyborów w Stanach, później wyborów u nas w Polsce, ale co też wcześniej robili ludzie, którzy prowadzą ten serwis Matura to bzdura, tak? Z tego, co pamiętam. Czyli przepytywanie takich młodych na ulicy, zadawanie im bardzo prostych pytań, nie wiem, pokażę ci Kopernika i spytam, kto to jest, albo kiedy była bitwa pod Grunwaldem. Oczywiście ja mam świadomość, że to jest zmontowane pod tezę, tak? Że, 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 że oni na pewno tego nie zgadną.
Hmm.
Natomiast gdzieś tam zawsze, jak, jak rozmawiam i z rodzicami, i też właśnie z nauczycielami, to się takie przewija. No tak, no program jest niby przeładowany, ale ta młodzież się nie uczy. Ona nie ma tej podstawowej wiedzy, że jako społeczeństwo głupiejemy. No mi się to kłóci. <laughs> Jedno z drugim.
No być może właśnie się to nie kłóci, bo jeżeli masz założenie, że uczeń musi wykuć na blachę szereg faktów, szereg pojęć, to po prostu rzeczywiście ta, ta pamięć jest dosyć krótkotrwała.
Nawet z tą bitwą pod Grunwaldem.
Nawet z tą bitwą, no po prostu ona wystarczy do pierwszego sprawdzianu. Potem i tak musisz to wszystko jeszcze raz przewalić do egzaminu. Chociaż egzaminy wcale nie są nastawione na wiedzę, tylko bardziej już na kompetencje. Ale no, mimo, mimo to, jeżeli masz tak uszczegółowioną podstawę programową, tej <laughs> pamięci po prostu nie starcza ci ramu, tak? Na to, żeby te wszystkie szczegóły też, też pamiętać. Więc to, w, w którą stronę teraz chce iść M E N pod, pod przewodnictwem Nowackiej, to wiedza tak, ale raczej kompetencje, wyszukiwanie informacji. No jeżeli masz encyklopedię w, jeżeli masz encyklopedię w kieszeni, no to być może możesz sobie sprawdzić już tę bitwę pod Grunwaldem, ale wiedzieć, jak sprawdzić, w jakim źródle
W tym kierunku idzie świat, oczywiście. Mhm. I mniej więcej, co się tam wydarzyło.
i mniej więcej kto z kim. <laughs>
<laughs> Dziękuję ci bardzo za rozmowę. Moją gościnią była dzisiaj Karolina Słowik, dziennikarka Gazety Wyborczej.
Dziękuję.
A ja przypominam, że Szkoła Marzeń to nowa akcja Wysokich Obcasów, w której celem jest próba zmiany polskiej szkoły na lepszą i bardziej przyjazną dzieciom i nastolatkom, ale czekamy też na wasze listy. Piszcie do nas, jak ta wasza wymarzona Szkoła Marzeń mogłaby wyglądać. Zbieramy wasze listy pod adresem listy małpa wysokie obcasy kropka p l. A ja nazywam się Magdalena Keller i zapraszam na podcast Być Rodzicem Wysokich Obcasów.
To był podcast Wysokich Obcasów.
Reklama. Sponsorem podcastu realizowanego w ramach akcji Szkoła Marzeń jest Toyota.